Dziś odbyła się nadzwyczajna osiemnasta sesja Rady Miejskiej w Końskich w trybie zdalnym. Radni gminy Końskie przegłosowali zmiany w budżecie na dwa tysiące dwudziesty rok i wieloletniej prognozie budżetowej, a także zrezygnowali z dużej inwestycji drogowej. Była to pierwsza sesja online w województwie świętokrzyskim. Zdalne sesje mogą odbywać się na podstawie tak zwanej tarczy antykryzysowej.
Technicznie możliwości zorganizowania zdalnej sesji mamy od początku tej kadencji, ponieważ wszyscy radni na początku tej kadencji zostali wyposażeni w tablety z możliwością łączenia internetowego, z systemem oprogramowania e-sesja, który umożliwia, żeby poprzez internet brać udział w zarówno sesji, jak i w głosowaniach.
Podczas sesji online Rady Miejskiej w Końskich nie wystąpiły na tyle poważne problemy techniczne, by utrudniało lub uniemożliwiało to przebieg obrad. Burmistrz Końskich wskazuje jedynie na stabilność łącza w niektórych miejscowościach.
Jeden z radnych zgłosił telefonicznie kłopot z internetem, czyli nagle zaniknęło mu połączenie w jednym głosowaniu, więc nie wziął udziału, ale potem internet cudem się odnalazł i w następnych już, już brał udział w głosowaniu. Nieobecność jednego radnego, czyli brak udziału w głosowaniu, jest prawem dopuszczalna, a nie miała e, znaczenia w kontekście samej uchwały, bo ona została podjęta jednogłośnie.
Na obradach zostały wprowadzone modyfikacje między innymi do uchwał wieloletniej prognozy finansowej miasta i gminy Końskie na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego oraz budżetu gminy na rok dwa tysiące dwudziesty. Umożliwi to podpisanie umowy o termomodernizację budynku po gimnazjum numer dwa w Końskich, który w przyszłości będzie siedzibą Miejsko-Gminnego Domu Kultury. Radni podjęli także decyzję o rezygnacji z dużego projektu drogowego.
Zrezygnowaliśmy w tym roku z budowy dróg na terenach przemysłowych, bo był to projekt największy i z największym udziałem własnym gminy, bo wprawdzie na ten projekt procedowaliśmy postępowanie konkursowe o udzielenie pomocy, ale te drogi były nie tylko wyjątkowo drogie, bo to jest ponad jedenaście milionów złotych, ale i udział pomocy był najbardziej skromny, bo częścią kosztów niekwalifikowanych była budowa tam sieci wodociągowej i kanalizacyjnej niezbędnej do uzbrojenia terenów przemysłowych. Te sieci nie są związane bezpośrednio z drogami, w związku z tym nie mogłyby być przedmiotem dofinansowania. Jeżeli w tych drogach, które realizujemy, dofinansowanie z programu z Funduszu Dróg Samorządowych wynosi od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu procent, to na tamtych drogach nie sięgał pięćdziesięciu procent.
Pierwsza sesja w trybie zdalnym w gminie Końskie przebiegła jednak bez żadnych przeszkód, a odczuciami wobec takiego sposobu prowadzenia obrad podzielił się z nami Krzysztof Obratański.
Generalnie sesję uważam za udaną, bo umożliwiła to, co najważniejsze. Procedowanie przez Radę Miejską, przez radnych Rady Miejskiej projektów uchwał, Umożliwiła dyskusję i umożliwiła głosowania. W wyniku tych głosowań wszystkie przedstawione dzisiaj projekty uchwał zostały podjęte. Myślę, że i państwo radni, i wszyscy, którzy są obecni na zwykłych sesjach, wolą taką publiczną, dostępną sesję, w której wątpliwości co do projektów uchwał, pytania rodzą się również w czasie dyskusji. Ale tak jak powiedziałem, nadzwyczajne sytuacje wymagają nadzwyczajnych środków i my z nich skorzystamy.
Link do porządku obrad środowej nadzwyczajnej sesji znajdziecie w artykule.